Tu Ola ze Studia Portret. Zapraszam Was na portretowe historie. Dzisiejszą historię chciałabym zacząć od słów Uli, e, które powiedziała po odbiorze zdjęć sesji. Powiedziała, że sesja kobieca to najlepszy prezent, jaki mogła dla siebie zrobić. Zaczynam tą dzisiejszą historię od końca, e, mówiąc Wam o tym, co Ula powiedziała po odbiorze zdjęć, dlatego że myślę, że jest to najlepsze podsumowanie e, właśnie tej sesji. Czyli to, że Ula zrobiła coś dla siebie, wyłącznie dla siebie, sprawiła prezent e, sama sobie i że jest z tego bardzo zadowolona. Jak to się w ogóle wszystko zaczęło? Skąd Ula wzięła się u mnie na sesji kobiecej? Otóż spotkałyśmy się jakiś czas temu na zdjęciach biznesowych. Zdjęcia były potrzebne Uli do pracy, do strony internetowej, do profilu firmy, w którym pracuję, ale dzisiaj opowiem Wam o sesji kobiecej Uli, nie biznesowej. Podczas tego krótkiego spotkania, bardzo ekspresowej, szybkiej sesji biznesowej, e, której efekty zobaczycie tutaj e, obok mojej głowy, z tej albo z tej strony. Ula zapytała się, czy wykonuje też takie zdjęcia e, kobiece, bo chciałaby zrobić coś dla siebie. No to oczywiście powiedziałam, że jak najbardziej zajmuję się takimi sesjami, jest to moja specjalność. No i Ula powiedziała, na pewno do Ciebie wrócę. Po jakimś czasie właśnie odezwała się do mnie i od razu umówiła się na konsultację. Podczas konsultacji Ula powiedziała mi, na jakich zdjęciach jej zależy, jaki klimat jej się podoba, o jakich zdjęciach marzy, jakie zdjęcia jej się podobają. Wiedziałam po tej rozmowie, że Ula bardzo by chciała zdjęcia i jasne, i ciemne, i roześmiane, i troszeczkę bardziej tajemnicze, i takie w sukienkach, sweterkach, koszulach, ale także troszeczkę takich zdjęć sensualnych, bardziej prywatnych. Podczas naszego spotkania, naszej konsultacji, Ula powiedziała mi, poza tymi wszystkimi rzeczami, które chciałaby zobaczyć, powiedziała także o rzeczach, których nie chce widzieć na zdjęciach. Opowiedziała mi o kilku swoich, nazwijmy to, kompleksach, o takich rzeczach, których w sobie nie lubi. No i oczywiście ja bardzo chcę takie rzeczy od Was wiedzieć i jestem wdzięczna, jeżeli mi o takich rzeczach mówicie, bo ja wtedy wiem, na co zwrócić uwagę, jak z Wami pracować, na, z jakimi, z jakimi kwestiami być delikatniejsza, jak podejść do, do różnych aspektów Waszej osobowości i urody. I bardzo często się zdarza, że jak mówicie mi o jakichś swoich kompleksach albo o elementach, których nie lubicie, to po sesji tak się okazuje, że zaczynacie je lubić albo kompletnie nie zwracacie na nie uwagi, albo kompletnie inaczej patrzycie na siebie. I tak jest też w przypadku sesji Uli, ale to zaraz o tym jeszcze parę słów dodam. E, Jak było na samej sesji? No, może będziecie mało zdziwieni, <laughs> ale było cudownie. Ja zawsze mówię to przy portretowych historiach, że na sesji było świetnie, pięknie, cudownie i Musicie mi uwierzyć, że tak naprawdę jest zawsze. E, że zawsze jest super atmosfera, zawsze fantastycznie kobiety się otwierają, e, pokazują swoje piękno, korzystają fantastycznie z tego, że jest to dzień dla nich, dzień skupiony na nich i dzień, w którym ja robię wszystko, e, żebyście poczuły się pięknie, atrakcyjnie, wyjątkowo, kobieco i żebyście zapomniały o całym świecie. Myślały tylko i wyłącznie o sobie. Czasami każdemu jest potrzebny taki dzień. No i tak właśnie było też w przypadku sesji z Ulą. Ja miałam po prostu jakiś kreatywny wystrzał po prostu pomysłów i, i naprawdę no fantastycznie mi się z Ulą pracowało i wiem, że Ula też super się czuła, bo zaraz po sesji napisała mi wiadomość o tym, że, e, że ma tak duże pokłady pozytywnej energii, że wystarczą jej na pewno na kolejne kilka dni i że czuje się bardzo kobieco i czuje się tak kobieco jak nigdy. I to jest też super, super sukces dla mnie. Taki jest też cel tych sesji. Poza tym, że dostajecie piękne zdjęcia, to bardzo ważne jest to, żebyście miały też piękne przeżycia. Kiedy Ula przyszła do mnie odebrać zdjęcia, jej galeria fotografii wisiała na ścianie. Na początku za nie mówiła. Nie mówiła nic. <laughs> Spojrzała na zdjęcia, oglądała je, patrzyła na nie i nie mówiła nic. Po czym powiedziała, że jest zachwycona. I to było dla mnie największym komplementem i e, powiedziała także, że wyleczyła się z tych kompleksów, o których mówiła na konsultacji, że kompletnie nie zwraca uwagi na te drobne rzeczy, o których wspominała, że patrząc na siebie, lubi siebie i lubi to, co widzi, że nic jej nie przeszkadza i że spojrzała na siebie w zupełnie inny sposób, że czuje się na maksa kobieco, wyjątkowo i że nie wiedziała, że może wyglądać tak świetnie. Także moja misja, mój cel sesji został tutaj spełniony, żeby właśnie Ula i każda kobieta, która przychodzi do mnie na sesję, spojrzała na siebie tym takim łagodnym, sprzyjającym okiem. Chcę pokazać Wam to, jak naprawdę jesteście piękne, jak nic Wam nie brakuje, jak nie musicie nic w sobie zmieniać. To, jakie jesteście, jest piękne. I moim zadaniem jest to, żeby to piękno zauważyć, sfotografować i pokazać Wam. A Wy nie musicie nic robić. Ja się wszystkim zajmę e, i wystarczy to, jakie jesteście. Ula, bardzo dziękuję Ci za zaufanie, za to, że przyszłaś do mnie na tą sesję biznesową oraz na sesję kobiecą. Bardzo się cieszę, że mogłam z Tobą pracować. Fantastycznie wspominam tą sesję. Bardzo, bardzo lubię te zdjęcia. Chętnie do nich wracam i mam nadzieję, że Ty też i że ta pozytywna energia, to poczucie kobiecości i wyjątkowości będzie Ci już towarzyszyło zawsze. A jak troszeczkę o tym zapomnisz, to otwórz sobie po prostu to pudełko ze zdjęciami i przypomnij sobie to wszystko, co czułaś. Za chwileczkę po skończonej mojej wypowiedzi puszczę Wam filmik z tym, jak Ula opowiadała o wrażeniach swoich sesji, także obejrzyjcie do końca. Dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie tych portretowych historii. Na kolejny odcinek zapraszam już za tydzień w środę.
E, jak tam odbiór Twoich zdjęć?
Niesamowicie. Zamurowało mnie. <laughs> Brak mi słów. No, jest nie do opisania to, co zobaczyłam. Są cudowne. Po prostu wulkan emocji, że jest możliwe tak, żebym tak wyglądała. Mega. Nigdy tak nie miałam. <laughs> Każda kobieta powinna przyjść na taką sesję. Mnie to z kompleksów wyleczyło. Jakikolwiek. Ja w ogóle już inaczej na siebie patrzę. Nie mam jakichś tam już teraz do siebie awersji po prostu po tej <laughs> sesji. I każdy powinien to sobie zrobić. Taką, taką przyjemność dla samej siebie. Naprawdę cudowne i wyjątkowe przeżycie, które polecam każdemu. I najlepszy prezent, jaki można sobie samemu zrobić, żeby lepiej się poczuć i pokochać siebie tak naprawdę.